Witam serdecznie. Dzisiaj szybka porada, jak zerwać nita, czy też nity, nawet dwa. Mam jeden nit i drugi. Rekonstruuję taki mały poręczny kątownik, ale nity to jednak głupi pomysł, dlatego teraz pokażę, jak zerwać nita. Uwaga, pokazuję. Dziękuję, to wszystko. Nity zerwane, dwa osobne elementy. Genialne, proste. Wystarczy wiertarka. Na upartego można zrobić to śrubokrętem i młotkiem. Wystarczy go odpowiednio ściąć i kątownik w ten oto sposób został uwolniony z nitów. Dziękuję bardzo. A, jeszcze jedno. Mam taką wizję, że ogląda mnie dużo osób, ale nie subskrybuje kanału. Dlatego moja wizja jest taka, że jeżeli nie chcesz być subskrybentem, a chciałbyś wiedzieć o nowych filmach, to proszę kliknij w link, który jest gdzieś tutaj. I ten link przeniesie na stronę, na której możesz podać swojego maila. I jak tylko będzie nowy film publikowany, to na maila dostaniesz informację, że właśnie nowy film pojawił się online. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.